Witam na konferencji prasowej po meczu Pucharu Polski Broń Radom Legia Warszawa. Dzisiaj lepsza okazała się Legia w rzutach karnych. Panie trenerze, poprosimy o ocenę meczu.
Witam serdecznie. No, na początku oczywiście ogromne gratulacje dla zespołu za, za zwycięstwo. Za zwycięstwo, że tak powiem, w scenerii takiej, która jeszcze nam wspólnie pracując od początku sezonu nie była dana, tak? Bo, bo wiadomo, że rozgrywki ligowe nie mają tej możliwości gry w dogrywce, czy, czy chociażby rzutów karnych, tak jak dzisiaj, i tym bardziej dla nas jest to ogromne i budujące doświadczenie. Cieszymy się z tego, że, że dzisiaj tak naprawdę były kolejne debiuty wśród nowych, że tak powiem, zawodników, którzy rozegrali też swoje oficjalne, oficjalne minuty w oficjalnym spotkaniu i sądzę, że, że tak powiem, podołali zadaniu. To, co jest, to, co jest na pewno najbardziej budujące dla nas, to, że pomimo tego, że graliśmy w dziesięciu, już nawet nie pamiętam od której minuty, ale na pewno to była duża i spora, że tak powiem, część spotkania, bo to już bodajże w regulaminowym czasie, tak? Z tego co... Nie, przepraszam, w dogrywce.
To setna minuta, dziesiąta minuta dogrywki.
Tak, w setnej, w se-, w setnej minucie dostaliśmy, powiedzmy, tam czerwoną kartkę. Świetnie zareagował zespół, świetnie bronił tego wyniku, nawet będąc w dziesięciu mieliśmy gdzieś tam, powiedzmy, swoją sytuację bramkową, chociaż nie mogę, że tak powiem, ukryć faktu takiego, że myślę, że przez większą część spotkania to pomimo dużej naszej dominacji momentami, fragmentami meczu, grając po jedenastu, to jednak sądzę, że gospodarze mieli klarowniejsze sytuacje do zdobycia bramki. Natomiast, no tak jak powiem, dzisiaj w meczu zagrali minuty zawodnicy, którzy, którzy też nie grali tak dużo w rozgrywkach ligowych, zagrali zawodnicy bardzo młodzi, zagrali debiutanci, zagrali też zawodnicy, którzy wracają po kontuzji, wracali po kontuzji, więc, więc tak naprawdę dzisiaj sądzę, że to, co jest dla nas bardzo dobre, to na gorąco mogę powiedzieć, że wszyscy zdali ten test na piątkę z plusem. Eee, a jeżeli chodzi o wnikliwą analizę, no to wiadomo, że przed nami jeszcze kawałek drogi, więc, więc będziemy mieć na to czas. Natomiast tak podsumując, reasumując, to wielkie gratulacje dla zespołu za zwycięstwo w rzutach karnych, co myślę, że będzie budowało ich przede wszystkim na przyszłość mentalnie.
Witamy na drugiej części konferencji prasowej po meczu Pucharu Polski Broń Radom Legia Druga Warszawa. Mamy trenera gospodarzy Mateusz Milczarek. Panie trenerze, przez cały okres Broń przeważała, miała, miała dużo sytuacji takich na strzelenie bramki i bramka nie padła. No i Legia dobiła w rzutach karnych.
No wszystko. To jest cały obraz meczu. Sytuacje, jakie sobie stworzyliśmy, w jakich nie strzeliliśmy gola, no to no ciężko coś tłumaczyć. Najbardziej to szkoda, że tych stu dwudziestu minut w ferworze jakiejś determinacji. Uważam, że też zagraliśmy te sto dwadzieścia minut dobrze, co nam się w ostatnich meczach nie zdarzało, bo wymykały nam się te drugie części drugich połów, a tu zagraliśmy sto dwadzieścia minut dobrze, stwarzając sobie no, sytuacje stuprocentowe. Przed nami często był tylko bramkarz i, i nie strzeliliśmy gola i to jest na pewno zawód i rozczarowanie, że ten mecz kończy się w takich okolicznościach. Na pewno e, trzeba tutaj pochwalić zespół za, za determinację, za grę, e, bo uważam, że, że to był dobry mecz z jednej i z drugiej e, strony. No i co? I zawód, mówię, no mamy ligę, teraz zagramy w sobotę. Niektórzy zawodnicy mają sto dwadzieścia minut, większość. Będziemy musieli się szybko zregenerować, podróż nas czeka i, i, no i walka o, o punkty w Łomży.